Witam wszystkich, zapraszam do oglądania. Crash Bandicoot 4, poziom bez balansu. Muszę przyznać, że jest to bardzo denerwujący poziom. I nawet nie chodzi o te ukryte skrzynki, które są normalnie w bezczelny sposób ukryte, ale chodzi o to trudność poziomu i długość poziomu. Powiem tak, nie wystarczy nawet wyuczyć się poziomu na pamięć.
Any guesses on the reward? Something you can't afford.
Tutaj trzeba wykazać się już naprawdę umiejętnościami. Ale to jest nic tak naprawdę do tego, co jeszcze później się dzieje. Poziomów w tej grze mamy tak dużo, zdaje się, że 38.
Once I prepare my potion, I'll be strong enough to defeat anyone, even
Wiele światów, kilka postaci, no jest tego bardzo dużo. Musimy pamiętać, że na wodzie musimy rozbić skrzynię
I test my might against a formidable foe.
i postarać się tą ugę-bugę zachować jak najdłużej, żeby zebrać również kolejne. Jak widać, tamten kwiat nam rozwalił te skrzynki. W tym momencie 36 skrzyń. Teraz czekamy na detonację TNT. Rozwalamy metalowe. Sesja skoków łatwiejszych. Zbieramy jabłka i wskakujemy na windę. Znowu trochę skoków. Chwilę trzeba poczekać na każdym, nie skakać od razu. Dzięki temu mamy sporo czasu tak naprawdę. Rozwalmy to i tutaj skaczcie, jak będzie ogień, czyli teraz. I teraz się wbijamy znowu. I daleko w prawo. Aż tutaj. Ok. Detonujemy TNT. <laughs> W tym momencie 58 skrzyń.
We make a good team. If you survive my trial, if you enjoy your reward, we will make an even better team.
No i mamy bonus. Bonus akurat nie jest trudny, jeżeli oczywiście wiemy, jak go wykonać.
<laughs> Yes.
Ale o tyle dobrze, że w bonusie możemy sobie ginąć do woli, próbować do momentu, aż nam się uda. Ciekawe są te dodatkowe poziomy z retrospekcji kaset. Naprawdę jest tam niezłe wyzwanie z zebraniem skrzynek. Jest to tak jakby, wygląda to identycznie jak bonus, aczkolwiek jest o wiele trudniejsze. Tutaj musimy wyczekać moment, aż te nitro skrzynki podskoczą. Dopiero wtedy niszczymy nitro i uciekamy z bonusa. W tym momencie 90 skrzyń na koncie. I przechodzimy do naprawdę trudnych sekcji już.
Jedna skrzynia na górze, wyłączamy szybko. Skaczemy dalej. Podwójny skok nad ogniem najlepiej, żeby uniknąć w miarę możliwości. Przeskakujemy dalej. I teraz tak. Wyłączamy. Tutaj radzę się pozbyć go. I teraz tak, tu jest ukryta lokacja po prawej stronie. Trzeba spaść w tym kierunku. I teraz tak, włączamy kręcioła, wabimy do siebie, czekamy, aż się obrócą, atak. I teraz tak, podwójny skok, na końcu musimy wyłączyć i podwójnym skokiem przeskoczyć przy samej ścianie. Teraz zrobić jeszcze gorszą akcję. Wyłączamy i za chwilę włączamy i znowu. Jak najszybciej trzeba stąd uciec. Ok. Teraz kwestia wyczucia i jedziemy dalej. I znowu będzie trzeba podwójnym skokiem przeskoczyć na następny ogień i znowu skokiem. Ok. Skoro mamy ukryty klejnot, to przechodzimy do jeszcze gorszych sekcji. <laughs> Tak jak mówiłem, będzie się robić coraz trudniej. Tutaj musimy uważać, bo na górze są nitro. Już pokazuję sposób. Czyli tak, wybijamy się, zmieniamy szybko na kręcioła i jeszcze skok. W ten sposób. Dobra, i teraz jedziemy tutaj, bo tu jeszcze jest parę skrzyń. I jeszcze bardziej w prawo, aczkolwiek wyłączamy, ponieważ tu są TNT, musimy uważać. I uciekamy. Znowu powtarzamy akcję. Skaczemy, kręcioł i skok. Tutaj jest również jedna, podwójny skok i kręcioł. I teraz trzeba wyczuć moment. I teraz kolejna maska. I tutaj od razu powiem, musimy przebiec i na samym początku zaraz ustać, żeby w ogień się nie wpakować. Już pokazuję jak. Bardzo źle mi to wyszło, ale to nic. Uga buga miałem, więc nie zginąłem. Po prostu trzeba lepszy moment wyczuć. W ostatniej chwili czekamy, aż trampki zapiszczą. I muszę przyznać, że teraz najgorsza moja sekcja. Nienawidzę po prostu tego momentu. Jest tak skomplikowany. Będzie trzeba skakać i zmieniać elementy świata. I do tego jeszcze zbierać skrzynki.
Tutaj mam taki patencik, że sobie się zawrócę i wyczekam. I zaraz będzie bardzo trudny moment ze zmianą. Tutaj właśnie. Teraz znowu radzę zrobić na patencie to. Teraz najgorszy moment. Z wślizgu dostajemy się na to i musimy z placka zmienić szybko element otoczenia. O kurde, się nie udało. No nie, nie, jeszcze raz, jeszcze raz. To jest tak trudny moment do wyczucia. Za szybko zmieniam element otoczenia. Okej, i teraz mamy to z głowy. To było naprawdę, naprawdę frustrujący moment.
Yeah, hurry! Your reward is just up ahead.
Ale teraz jest bardzo trudno również, bo trzeba tak. Trzeba skoczyć, się zakręcić, przeskoczyć, się zakręcić, przeskoczyć, zmienić element otoczenia i znowu jeszcze raz przeskoczyć. I spójrzcie, tam w oddali nad nitro bardzo wysoko jest jedna skrzynia schowana w bardzo bezczelny sposób. Ją jest bardzo trudno zobaczyć tak naprawdę. No dobra, jedziemy z tym. Teraz pokazuję sposób. Jeżeli nie uda nam się w ten sposób, jest jeszcze inny patent. Z wślizgu podwójny i placka. Nie trafiłem. Ona tam jest. Ona tam jest. Jest. Widzicie? Jak ciężko jest ją zdobyć. I teraz tu jest kolejna, którą bardzo łatwo minąć. Otóż znajduje się tu wysoko. No jak oni to poukrywali? Trzeba kręciołem odpowiednio się zakręcić. Okej. W tym momencie mamy 142 skrzynie i musimy wyczuć znowu. Tu mamy jedną ugę-bugę. I teraz znowu musimy wyczuć to. Nie wyczułem. Okej. Ale kurwa. Ale się udało! Wow!
Naprawdę był to bardzo, bardzo frustrujący poziom. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. I oczywiście zapraszam na kolejne filmiki. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.